Dzień dobry, dziękuję, że oglądasz mój film. Dzisiaj zamówienie lampy do roślin z AliExpressu. Paczka przyszła pocztą powietrzną, China Airmail, strasznie pognieciona. Mam nadzieję, że wszystko jest w środku. Zaraz się dostaniemy do niej. Zaklejona dosyć mocno, ale już jak widzę, żadnych osłonek, żadnej folii bąbelkowej, a żarówka, która ma być do wzrostu roślin, była jeszcze frontem skierowana do bocznej krawędzi pudełka, w związku z czym nie wiem, czy nie jest uszkodzona, ale na pierwszy rzut oka wygląda ok. Dobra, podłączamy do prądu, zobaczymy, jak to świeci. Chwila prawdy, działa? Dobrze, działa. Światło takie, diody czerwone i niebieskie. O, teraz dobrze widać, więcej czerwonych, mniej niebieskich. No i naświetl-, można ponaświetlać kaktusy albo jakieś inne rośliny, storczyki można. Kolor jest dosyć fajny, czerwono-niebieski. Czerwony powoduje wzrost roślin, niebieski hamowanie rozwoju, chyba łodygi, jeśli dobrze kojarzę. W każdym razie ja tutaj będę paprykę habanero podgrzewał nią.